Pacjentom często wydaje się, że chirurgia plastyczna może zdziałać cuda. Swoje, czasem nierealistyczne wyobrażenia powinni oni skonfrontować z lekarzem specjalistą. Zadowolenie pacjenta jest ważne, ale bezapelacyjnie na pierwszym miejscu powinno być zdrowie. O mitach na temat zabiegów estetycznych i trudnych nieraz rozmowach z pacjentem, który ma wielkie oczekiwania, mówi specjalista chirurgii plastycznej doktor Lubomir Lembas.
Pacjenci są, nie są lekarzami często, bardzo często, zwykle nie są lekarzami, nie są chirurgami plastykami, nie posiadają dużej wiedzy, mają jakieś oczekiwania odnośnie tej chirurgii plastycznej i konsultacja jest po to, żeby lekarz dobrze wysłuchał pacjenta, czego ten pacjent oczekuje, a następnie, żeby zweryfikował te oczekiwania z możliwościami chirurgii plastycznej. Czyli żeby odpowiedzieć na pytanie, co można zrobić w chirurgii plastycznej, czego nie można zrobić w chirurgii plastycznej i żeby oczekiwania pacjenta były realistyczne. Żeby oczekiwania były realistyczne. Czyli chirurgia plastyczna nie czyni cudów, nie czyni cudów. Jest to nauka, jest to sztuka, ale ma swoje ograniczenia i te wszystkie mity o chirurgii plastycznej na konsultacjach są rozwiewane. Większość pacjentek ma realistyczne oczekiwania, ale jeżeli ktoś ma nierealistyczne oczekiwania albo na przykład oczekuje nieproporcjonalnie dużego powiększenia piersi, to ja często odmawiam wykonywania takich operacji, ponieważ uważam, że ryzyko tych operacji jest większe niż, niż korzyści, które mogą z nich wypływać. A korzyści często są właśnie tymi mitami. Często tymi mitami, czyli tak naprawdę nie można uzyskać tego, czego pacjent oczekuje i wtedy lekarz wręcz jest zobowiązany, żeby odmówić wykonania takiej operacji, ponieważ to musi być przede wszystkim bezpieczne.